Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Słuchajcie, jeżeli chcecie pomoc do modlitwy w postaci takiego modlitewnika, zostańcie, posłuchajcie, łopatologiczna instrukcja, co tu jest, jak to tam się posługiwać tym i jak to też za darmo można zdobyć w wersji audio. Może nie tyle papierowej, ale w wersji audio tak. E, słuchajcie, przywykliśmy do tego, że modlitwa składa się z monologu. Panie Boże, ja Cię proszę o to, proszę Cię o tamto, wysłuchaj mnie w ten sposób, zmień mnie, zmień mojego męża, rodzinę, żonę, dzieci i tak dalej. Daj mi to, bo mam tu kłopoty, odmień i tak dalej, i tak dalej. Możemy się przyzwyczaić do tego i tak mówić, mówić, mówić. Pan Bóg nas słucha, słucha, słucha. A ten modlitewnik jest oparty na innej logice, bo to Bóg słucha, a my wróć. Bóg mówi, a to my słuchamy. O. A nasze słuchanie jest formą modlitwy. Mało tego, rozważanie i roztrząsanie, co Bóg mówi, jest naszą formą modlitwy. To, to jest taka bardzo maryjna forma modlitwy, gdy, gdy przechowujemy te sprawy w swoim sercu, których jeszcze nie rozumiemy i rozważamy je właśnie tam gdzieś w duchu. Więc, drogi bracie, siostro, jeśli chcesz odkrywać tajemnicę Bożej Opatrzności, tajemnicę tego, że Bóg działa w słabości, moc słabości się doskonali, że nasza słabość jest przestrzenią Bożej Wszechmocy, polecam Ci, żebyś się modlił. W wersji audio znajdziesz te za darmo właśnie te akty zawierzenia tutaj. Tutaj Ci się wyświetli też w opisie, prawdopodobnie też w komentarzu znajdziesz miejsce, do którego Cię odsyłam, by je posłuchać. Te modlitwy, akty zawierzenia są inspirowane aktem zawierzenia ojca Dolindo. Nie są zapisem prywatnych objawień, więc skąd pewność, że, że to Słowo Boże i to rzeczywiście Pan Bóg mówi do duszy? Każdy akt zawierzenia tak się zaczyna. Jezus mówi do ciebie. Pewność stąd, że gdy kapłan głosi Słowo Boże, zapisuje je, to sam Bóg mówi. Mam takie przekonanie, że z jego autorytetem mówię. E, jeszcze jest autorytet Kościoła, bo mamy nihil obstat, więc Kościół tu przybił pieczątkę, nie ma tu głupot, nie ma tu jakichś rzeczy niezgodnych z nauczaniem Kościoła, a to jest ważne, bo tu są rzeczy, na które możecie się tak krzywić. A czy to tak rzeczywiście Pan Bóg działa? A czy On jest aż tak wszechmocny? A czy On rzeczywiście aż na tak wiele rzeczy ma wpływ? I, i czy rzeczywiście Jego wolą może być to, że, że jakieś złe rzeczy się dzieją w moim życiu i to wszystko służy mojemu uświęceniu? I ja mam zaufać nawet wtedy, gdy się nie zmienia, gdy jestem pośrodku ognia? No tak, tak właśnie mamy wtedy zaufać, nawet wtedy, gdy się nic nie zmienia. Jeżeli chcesz się wtedy modlić właśnie aktami zawierzenia, może masz trudną sytuację albo chcesz komuś pomóc w trudnej sytuacji, proszę cię, zdobądź właśnie ten yy, Ten akt, te akty zawierzenia możesz je zdobyć poprzez platformę T O Wsparcie, w w w kropka t o wsparcie kropka p l, czyli to, co ten adres, który masz na dole. Możesz też w różnych księgarniach katolickich, ale też w Empiku, w Bonito, w Świecie Książki i innych księgarniach właśnie zdobyć tą, tą książeczkę albo zamówić sobie u nich. Jeżeli chcecie dodać wartość w postaci wsparcia ewangelizacji, to skorzystajcie z tego linku na dole. Z góry Wam dziękuję za to, że dzięki Wam rozrasta się, rozrastają się dzieła ewangelizacyjne i tę wartość dodajemy do ogromnej wartości aktów zawierzenia modlitwy. Bardzo, bardzo, bardzo Wam dziękuję i za zaufanie. Słuchajcie, te akty zawierzenia są zwłaszcza dla tych osób, które mają takie pytania. Ja je ba-, ja je bardzo często słyszę. Nie potrafię sobie z czymś poradzić. Proszę księdza, proszę mi pomóc. To dla mnie ważne. To dotyczy ukochanych osób. Jak to zrobić? Jestem bezsilny. Nie wiem, co zrobić. Ksiądz mi poradzi. W takich przypadkach często właśnie jest potrzebne nasze nawrócenie. Robienie tego, co w naszej mocy, żeby zmieniać rzeczywistość i oddanie Bogu wszystkiego tego, na co wpływu nie mamy, mówiąc: Jezu, Ty się tym zajmij. Jeżeli chcecie zgłębiać właśnie te słowa i tę, tę logikę, to ta książeczka może Wam w tym pomóc i te akty zawierzenia audio, które znajdziecie czy w opisie, czy na końcu tego filmu będzie też plansza, w którą można kliknąć i znaleźć właśnie to, o czym Wam opowiadam. No właśnie, bo o tyle, o ile człowiek zaufa i zawierzy swoje problemy, o tyle dozna cudów i rozwiązania tych trudności. A o tyle, o ile kontroluje rzeczywistość wokół siebie w zły sposób, niedobry, w który nie powinien tego robić, o tyle pogłębia się jego dramat. Więc właśnie dobrze jest działać z determinacją i mieć wpływ na otoczenie, zmieniać rzeczywistość na lepsze. Trzeba to czynić, o ile to od nas zależy i o ile to jest w zasięgu naszych możliwości. Ale w tych aktach zawierzenia jest też ta logika, którą trzeba zgłębiać, rozważać, odnosić do naszego życia, że wtedy, gdy już jesteśmy bezsilni, jak Chrystus przygwożdżony do krzyża, nic nie możemy zrobić. Nie ma żadnych godziwych środków ku temu, żeby zmieniać rzeczywistość na lepsze, inaczej jak przez modlitwę, to jeżeli nie ma innych godziwych środków niż modlitwa, to wtedy dzieje się najwięcej, gdy człowiek zawierzy swoje kłopoty, problemy i mówi z otwartością serca: bądź wola Twoja. Jezu, ufam Tobie. Jezu, Ty się zajmij tą sprawą, która mnie przerasta. Żeby pomóc Wam do właśnie tej modlitwy, powstała ta książeczka, wersje audio, z których korzystajcie, które się Wam powyświetlają.
I, i, i rzeczywiście niech Jezus Pan mówi do wasz, Pan Jezus mówi do waszych serc, wy rozważajcie te słowa, powielekroć wracajcie do nich, żeby, żeby one w końcu gdzieś tam rozjaśni, rzuciły jakieś światło w serce, rozjaśniły te trudne sprawy. Może komuś podeślesz, kto jest w trudnej sytuacji i skorzysta, a może komuś sprezentujesz albo podeślesz ten link do już tych, tych tu wersji audio, które przeczytałem i są na kanale aktów zawierzenia. Co środę o piętnastej piętnaście w najbliższym czasie będą kolejne udostępniane. I ten oryginał aktu zawierzenia też nagraliśmy, będzie dodany. Sprawdźcie, co tutaj wam się wyświetla. Mam nadzieję, że was przekonałem. Sprawdźcie opis. Tu będą też różne pomoce do zrozumienia, żeby lepsze, lepszego zrozumienia aktu Jezu, Ty się tym zajmij. Będą same akty zawierzenia. Zobaczcie, jeżeli ktoś chce nie stracić tych kolejnych dodawanych filmów z wersją audio, zapraszam was do pozostania, subskrybowania z powiadomieniem. No cóż, też do modlitw o dwudziestej trzydzieści, bo jak już trafiłeś i nie bardzo wiesz, co to za kanał i co tu ksiądz robi, no to codziennie jest koronka na żywo, różaniec o dwudziestej trzydzieści. Czuj się zaproszony, zobacz, co tu dla ciebie proponuję. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus, błogosławię was w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Przyjmij to błogosławieństwo, niestrudzenie cię. Błogosławię. A kto już ma, o, kto już ma, to dajcie znać w komentarzu świadectwo, co wam to daje. Proszę was o to, ze względu na innych. Włączcie się w to apostolstwo. Zobaczcie jeszcze raz, co tu polecam.